Bo mi się nie udaje. W tym odcinku zrobimy kuszę. Można z niej i, i strzela. I właśnie robi się ją tak. E, tu nici. E, kładziemy dwie. Zaczep na linkę. E, tu, e, tu patyci i tu sztabka żelaza. I mamy kuszę. Teraz może z niej trochę poszczelamy. I... O, i strzeliłem właśnie. Teraz może wycelujemy w tamten domek. No nie doleciało. Ale może w niebo tam... Yy... O, jak daleko. Ym, tam mi też pisało, o, że gracz Kacper i tam cyfry dokonał postęp, nie strzel w byka. Dziwne. Bardzo dziwne, że... <laughs> Teraz może strzelę w crafting. A, a nie. Jeszcze się cofnę. <coughs> O, i poleciało. Boom!